Witam Was, moi kochani, w kolejnym czytaniu dla bratnich dusz. Dla tych, którzy są właśnie w takich koneksjach z bratnimi duszami, czy y, związkami karmicznymi, albo y, płomieniami bliźniaczymi, z, y, w połączeniach, które są bardzo głębokie, które są, ale które są też trudne, tak? No dobra, no i patrzymy. To jest oczywiście nasza seria czytań. Jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to możesz sprawdzić poprzednie. Są to czytania ponadczasowe, czyli mogą rezonować um, kiedykolwiek. I zobaczmy, jakie mamy tu energię. Energia pełna możliwości. Ktoś się zastanawia. Regeneracja. Coś, co było, powiedzmy sobie, uśpione, odżywa, ok? Taka jest energia i jakiś zbieg okoliczności, ok? Przeznaczenie. Przeznaczenie, dobra, zbieg okoliczności, szczęśliwy zbieg okoliczności. Uuu, co tu się szykuje? Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy. Niektórzy mają dosyć czekania i idą w świat i kogoś tam poznają. Niektórzy wiedzą, że zdali sobie sprawę, że e, można mieć w życiu nie jedną miłość, prawda? Że nie jest tak, że tylko z jedną osobą można być i już koniec świata, już nigdy nikogo nie poznam i się nie zakocham. Oczywiście, że nie. Że to nieprawda, że... I tutaj widać, że ktoś w to uwierzył i poszedł za tym. Um, a niektórzy dalej tkwią, jakby nie widzą innych możliwości przed sobą, uparli się na tę osobę, koniec, kropka. I jakby nie widzą ofert, które przychodzą do nich, tak? Bo cały czas patrzą na rozla- nad, nad pustymi tutaj kielichami. Czyli cały czas tęsknią za czymś, co, gdzie jakby z drugiej strony nie ma um, odzewu, tak?
O, proszę bardzo. Uff. No dobra. I czym jest ten szczęśliwy zbieg okoliczności? Ja zaraz będę tutaj weryfikować, ale co my tu mamy? Może się zastanawiacie nad tym, co się właśnie stało między wami a tą osobą drugą. I e, oczywiście przez to, że nie ma może kontaktu z tą osobą, albo ta osoba nie daje wam tego, co byście chcieli, tak? Nie daje wam siebie po prostu, tylko jakieś tam ochłapy. Zastanawiacie się nad tym wszystkim, dlaczego tak jest, dlaczego nie możemy być razem, skoro moje serce tak wierzy w to. No jest tutaj głęboka lekcja do przerobienia i jest ona na temat poczucia własnej wartości, na temat zdania sobie sprawy z tego, że zaniedbaliście siebie, tak? Ta osoba Wam pokazuje co? Jeżeli Wy za wszelką cenę chcecie być z tą osobą, pomimo że ta osoba robi wszystko, że, że jakby nie daje Wam sygnałów, że chce być, że, że chce zainwestować, tak? Jesteście w zawieszeniu, a Wy dalej ją tak bardzo chcecie, to co Wy mówicie tej osobie i, i, i wszechświatu, że nie obchodzi Was Wasza osoba, tak? Że stawiacie drugą osobę na piedestale, zapominając o sobie. Um, mówicie tej osobie, że jesteście w stanie zaprzedać swoją duszę tylko, żeby być z tą osobą. A wiecie, co jest najbardziej atrakcyjne? Ktoś, kto się ceni, tak? To jest magnes. Wtedy ta druga osoba by zwariowała na waszym punkcie, jeżeli byście bili taką właśnie energią od siebie. I oczywiście w tym kierunku zmierzacie, bo tak, na ten temat jest ta lekcja. I niektórzy z Was już to ogarniają tutaj i idą w świat, który jest pełen możliwości. I może się właśnie zakochują albo zakochają wkrótce i nie przegapią kolejnej okazji, tak? A niektórzy dopiero sobie zdają z tego sprawę, z czym mają do czynienia, tak? Co tu się wydarzyło. Każdy jest na innej linii czasowej, oczywiście, na, na innym etapie.
tego scenariusza. I zobaczcie, no i mam tu, mamy tu regener- coś, co niby było uśpione, proszę bardzo, budzi się, ale zobaczcie, co my tu mamy, jak się budzi, co to jest za energia? Fałszywa, to jest energia, która, to jest ktoś, kto przychodzi znowu, żeby coś zagrabić, zabrać cząstkę was i pójść w diabły. Niektórzy mogą myśleć tylko, że mają do czynienia, może wam się wydawać, że macie do czynienia na przykład z, z bratnią duszą, czy... Nie jestem fanem właśnie tych naklejek, przylepianiu tych etykietek, ponieważ czasami możemy właśnie mylnie ocenić sytuację, a poza tym moim zdaniem bratnia dusza niekoniecznie jest to ktoś, kto jest, z kim mamy być, tak? Kto jest dla nas dobry. Bratnia dusza może oznaczać po prostu, że macie takie niesamowite połączenie z kimś, ale ten ktoś nie jest na was gotowy, tak? Tu i teraz. To nie znaczy, że wy macie wszystko rzucać, zaprzedawać się, zaprzedawać swoją duszę tak naprawdę, tak? Wystawiać ją na cierpienia, bo to, to jest ktoś, z kim macie super połączenie i czujecie to i w ogóle już po prostu nigdy tak nie, nie czuliście. I to jest tylko i wyłącznie jedyny wyznacznik tego, że macie być z tą osobą, tak? Czasami ta druga osoba nie jest gotowa na was, tak? Jeszcze. Albo przychodzi, e, nie wiem, żeby e, może oddać, dać wam to, czym poczęstowaliście ją w poprzednim życiu, tak? Różne są teorie na ten temat, moi kochani, ale niezależnie od tego, w co wierzycie i czym to jest, to trzeba patrzeć na fakty. Trzeba patrzeć na fakty. Na czyny tej osoby, tak? Na intencje, na to, jak się zachowuje, co wam daje, a nie fakt, że macie głębokie połączenie, ma przesłaniać Wam cały świat, tak? Dobra, i teraz mamy tutaj to szczęśliwe, szczęśliwy zbieg okoliczności. Zobaczmy, co my tu mamy. Hmm. Zobaczcie, idzie do Was nowa oferta. To od Was zależy, czy ją odrzucicie, czy nie.
Idzie do Was nowa oferta, która jest Wam przeznaczona. I być może od czegoś trzeba właśnie odejść na rzecz, na rzecz tego, co jest dla Was dobre. Mhm. Na rzecz tego, co jest dla Was dobre. Mamy tutaj kandydata, który będzie chciał zbudować z Wami imperium, tak? Będzie chciał zainwestować. Będzie chciał stworzyć przyszłość z Wami. Zobaczcie, spełnienie życzenia. <laughs> I jak mówię o budowaniu imperium, dziesięć denarów, proszę bardzo. Czyli e, sol, solidny związek na przyszłość, tak? Dom, e, dzieci, pies. Wy wymieńcie, co to dla Was oznacza. Em, dobra, jakie rady jeszcze tu mamy dla Was? Jakie rady? Ten ktoś może wracać, bo się poczuł samotny e, i czuje oczywiście ogromne przyciąganie do Was, e, natomiast może to być na tej zasadzie, że ta osoba czuje ogromne przyciąganie, ale jak się zbliża do Was, to Wy eksponujecie jego ciemne strony, do których ta osoba nie chce nawet zajrzeć, tak? Jeżeli jest coś, z czym e, ta osoba musi się rozprawić, coś uleczyć i jest to dla nich niewygodne, bo wcale nie chcą tam patrzeć, to wtedy właśnie uciekają od Was, tak? Nie mogą tego po prostu unieść, bo nie są gotowi. A Wy jesteście po to tutaj dla nich, żeby im to pokazać, żeby oni nad tym popracowali, bo jakby chcieli popracować, zrobiliby to, to wtedy moglibyście mm, i wy pracujecie tam nad swoimi rzeczami, wiadomo, to wtedy można by było tutaj, albo już macie przepracowane oczywiście, e, to wtedy można by było z tego y, zrobić fajny związek, ale dopóki ta osoba nie będzie chciała spojrzeć, zdjąć maskę, spojrzeć w swoje ja prawdziwe, tylko będzie tutaj Was zwodzić, nie widzieć, nawet nie rozumieć też, ta osoba może być jeszcze na etapie, że nie rozumie w ogóle, co tu się dzieje, dlaczego, bo oczywiście przyciąganie głębokie jest w, na, w obu kierunkach, tak? I ta osoba, nie tylko Wy to czujecie, ta osoba też to czuje, dlatego wraca, wraca, ale ucieka, bo nie podoba jej się, co widzi na swój temat. Rozumiecie?
I możecie powiedzieć, ale no to mnie ukarał tutaj y, świat, że mi zsyła taką osobę, która nie wie, czego chce i nie może się nauczyć i nie chce i nie jest gotowa. Ale to nigdy nie działa w jedną stronę. Zazwyczaj obie strony mają coś do nauczenia się, tak? E, I nawet jeżeli jedna jest bardziej, powiedzmy, do przodu, w sensie, że rozumie, co się dzieje, to dalej e, tamta osoba jej pokazuje również, nad czym ona ma pracować. I to jest to poczucie własnej wartości tutaj, tak? Taka walka wieczna jest między wami, nie? To jest męczące, to jest męczące. Wojna, po prostu wojna. I czasami obie osoby są zażarte, zaciekłe i nikt nie chce odpuścić. Każdy obwinia drugą stronę, tak? A nie tędy droga, bo to was tylko wykańcza, nie? I nawet jeżeli próbujecie w jakiś sposób ukarać tę osobę za to, jak się zachowuje, to takie zwycięstwo jest gorzkim zwycięstwem. Ono wam nic przyjemnego nie przyniesie. No bo nie, to na końcu. Jeszcze chciałam zobaczyć tutaj, o. Bardzo lubię tę talię ostatnio. To właśnie uz, uz, pod tytułem Heal Yourself, czyli uzdrawiaj siebie. Cykle, no właśnie. I takie w kółko cykle powtarzające się z tą osobą, prawda? Dopóki lekcja nie zostanie nauczona, to będą się powtarzać. Um, natomiast wy, będąc świadomi tego, co się dzieje, możecie szybciej jakby zakończyć to, wyjść z tego, nie? Odpuścić, zobaczcie. Tutaj, jeżeli ktoś zażarcie tutaj, yy, nie wiem, idzie za tym swoim ego i, poka- i próbuje z tą osobą walczyć na tej poziomie, na tym poziomie ego, czyli tym, tym niższym poziomie, takim mniej etycznym, mniej pięknym, w ogóle nie pięknym, tak? No to no nie, nie tędy droga, tak? Odpuśćcie, odpuśćcie, nie warto. To zwycięstwo będzie gorzkie tutaj, cokolwiek próbujecie nie zdziałać. Um, Nie wiem, może próbujecie zagrać tymi samymi kartami, żeby ta osoba, jak w momencie, kiedy ona wraca, tak? Będziecie chcieli zagrać tymi samymi kartami po to, żeby się odegrać. Czy nic nie zyskacie tym za bardzo? Odpuśćcie. Co, no, mówię, nie wiem, co tu macie też na myśli, każdy będzie miał co innego, jakie macie zamiary, ale ta, tu jest wyraźnie powiedziane, że akurat ta, y, ta wojna, zwycięstwo w tej wojnie, czymkolwiek ta wojna nie jest dla Was, będzie gorzkim zwycięstwem, tak? Więc zastanówcie się. No i jest rada o, odpuścić. Um, odpuścić. Coś trzeba odpuścić. Um, ha, może próbujecie żonglować dwoma osobami. Na tej zasadzie chcecie tej osobie wystawić, tutaj yy, pokazać, zrobić nauczkę. Nie róbcie takiej rzeczy. To sobie robicie złą karmę, stwarzacie i później będziecie, dostaniecie jeszcze więcej syfu, za przeproszeniem, nie warto. Natomiast ta energia może też oznaczać, jeżeli nie rezonuje to z Wami, że ta osoba żongluje, tak? Nie wie, czego chce, nie wie, co ma zrobić. I tutaj oboje możecie mieć coś do odpuszczenia z przeszłości. I jesteście nawołani właśnie, żeby zmienić perspektywę, z jaką patrzycie na tą całą sytuację, czy na tę osobę, tak? E, odwróćcie ją o sto osiemdziesiąt stopni, nie wiem, spójrzcie z innej strony, e, bo możliwe, że właśnie ten związek, ta relacja, e, albo coś, co kiedyś było związkiem, czy próbowało być, ta relacja jest, dobiegła jakby swoje, dobiegła końca, tak? Już wy, jakby wysłużyła się swoim celem, po tym, po, to po co, po co ona była, po co się wydarzyła, już jakby się zakończyło, to, to już koniec, tak, dla niektórych, więc jakby ten, tutaj zakończacie cykl. Niektórzy już go pięknie zakończają, a niektórzy właśnie są w trakcie zrozumienia tego.
No i tutaj mamy właśnie taką energię, pojawiam się i znikam, ciepło, zimno. Em, nie karmcie tego, jeżeli dostajecie to z drugiej strony, albo nie róbcie tego komuś, tak? Em, odpuśćcie, bo nie, nie warto po prostu robić komuś na złość, tak wiesz, tak samo, tak samo jak powiedzmy, jeżeli to jest ta sytuacja, że ta osoba tak Wam zrobiła, nie? E, no i kochani, co ja mówiłam, pamiętajcie, w momencie, kiedy jakby zakończycie to, e, co już, nie, już, e, skończyło jakby swoją, e, przydatność, e, do spożytku, no to tutaj idzie coś nowego, pięknego dla Was, tak? Dla tych, którzy odrobili lekcję. E, bo oczywiście mówimy o związkach, które, ym, nie są dla Was na tu i teraz, tylko przyszły po to, żeby Was czegoś nauczyć, tak? E, to jest czytanie dla, e, dla takiego scenariusza, moi kochani, więc pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę pięknej, czystej, prawdziwej, mm, prawdziwej w sensie takiej spokojnej, em, zdrowej, o, prawdziwej w sensie zdrowej miłości. Tego słowa szukałam. Buziaki, pozdrawiam Was.